Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj sponsorem kanału jest Betfan. Z kodem Football T V macie cashback do sześciuset złotych. Szczegóły w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Niesamowity comeback Manchesteru City w meczu z Paris Saint-Germain. Rafael Varane znalazł się na celowniku Chelsea. Łukasz Piszczek wypowiedział się na temat swojej najbliższej przyszłości. Robert Lewandowski ośmieszony w plebiscycie Złotej Piłki oraz P S G i ich niezwykle atrakcyjna oferta dla Leo Messiego. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, abyście nie przegapili kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Zostawcie także kciuka w górę, jeżeli doceniacie moją pracę. Nie przedłużając, przechodzimy do dzisiejszego materiału. W końcu w tym tygodniu wystartowały półfinały Ligi Mistrzów, a w środę mieliśmy okazję obejrzeć najciekawszy z meczów, czyli starcie P S G z Manchesterem City na Parc des Princes. Już w drugiej minucie gospodarze oddali celny strzał na bramkę, ale był on zdecydowanie za słaby dla Edersona. dziesięć minut później oddali kolejny strzał, który zakończył się interwencją bramkarza Manchesteru City. Jak to mówią, do trzech razy sztuka i już w piętnastej minucie do siatki z główki trafił Marquinhos. Na pierwszy celny strzał Anglików musieliśmy czekać aż do dwudziestej pierwszej minuty, kiedy to Bernardo Silva zmusił Navasa do interwencji. Niewiele brakowało, aby w dwudziestej ósmej minucie do siatki trafił Paredes, który lekko chybił po uderzeniu z głowy. W czterdziestej drugiej minucie goście mieli bardzo dobrą sytuację na wyrównanie, ale strzał był za mało wymagający dla golkipera P S G, który bez dużych problemów zatrzymał futbolówkę. Druga połowa zaczęła się mniej ciekawie, co skutkowało tym, że dopiero po dziesięciu minutach zobaczyliśmy pierwszą groźną akcję ze strony P S G, która skończyła się tylko strachem dla drużyny Pepa Guardioli. W sześćdziesiątej pierwszej minucie efektowną przewrotką pochwalił się Kevin De Bruyne. Piłka jednak minęła obręb siatki Navasa. Koniec końców obywatele dopięli swojego i w sześćdziesiątej czwartej minucie wspomniany De Bruyne zaskoczył bramkarza P S G, uderzając techniczną piłkę nad linią obrony. Keylor myślał, że piłka zostanie wybita przez jednego z defensorów, ale do tego nie doszło. Trzeba przyznać, że to naprawdę ogromny błąd, jeśli chodzi o ten poziom Ligi Mistrzów. City poszło za ciosem i siedem minut później Mahrez umieścił piłkę w siatce rzutu wolnego po błędzie muru stworzonego przez piłkarzy Paryża. Anglicy po dwóch golach poczuli się na tyle pewnie, że przez kolejne minuty było widać ich przewagę nad gospodarzami. P S G od siedemdziesiątej siódmej minuty grało za to w osłabieniu po czerwonej kartce dla Idrissa Gueye'a, który ostro sfaulował Gundogana. W osiemdziesiątej szóstej minucie dobrą akcję miał Phil Foden, który strzelił prosto w bramkarza Paris Saint-Germain. Mecz w ostateczności zakończył się wygraną Manchesteru City dwa do jednego, mimo że po pierwszej połowie nic nie wskazywało na to, aby Anglicy byli w stanie zdobyć dwa trafienia. Koniecznie w komentarzach napiszcie, jak oceniacie wczorajsze spotkanie.
Letnie okno transferowe, mimo że jest wciąż odległym okresem, to patrząc na szybko pływający czas, dynamicznie się do niego zbliżamy. Już media piszą o wielu możliwych transferach, które mogą mieć miejsce po Mistrzostwach Europy. Jak podaje dziennikarz angielskiego dziennika Sport Bild, Chelsea bacznie obserwuje piłkarza Realu Madryt, a dokładnie chodzi o Rafaela Varana, który ma być głównym celem transferowym na ten rok. Inny dziennik z Hiszpanii Mundo Deportivo potwierdza te doniesienia, twierdząc, że królewscy nie będą sprawiać problemu z odejściem swojego defensora. Z powodu pandemii Real zaoferował Varanowi mniejszy finansowo kontrakt niż jego obecny, na co piłkarz nie przystał. Drużyna ze stolicy Hiszpanii wie również, że obecna umowa dwudziestoośmiolatka jest ważna do połowy przyszłego roku, dlatego najbliższe okno będzie jedyną szansą na zarobienie na zawodniku dobrych pieniędzy. Real ma żądać za Francuza siedemdziesiąt milionów euro, czyli tyle, na ile jest wyceniany. Chelsea za to jest gotowa, aby zapłacić wspomnianą sumę. The Blues latem dwa tysiące dwudziestego roku sprowadzili do siebie Thiago Silva z P S G. Jednak Brazylijczyk ma trzydzieści sześć lat na karku, a jego kontrakt jest ważny do końca tego sezonu. Varane występuje dla królewskich od lipca dwa tysiące jedenastego roku i przez blisko dekadę rozegrał on dla nich trzysta pięćdziesiąt osiem meczów, strzelił siedemnaście goli i zaliczył siedem asyst. Koniecznie napiszcie w komentarzach, czy według Was taki transfer jest możliwy i czy widzicie Varana w koszulce Chelsea. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Gra jest darmowa i nie trzeba mieć ukończonego osiemnastego roku życia, aby sobie po prostu w nią pograć. Typujemy tam mecze i świetnie się bawimy. Dla osób, które najlepiej będą typować, są przewidziane nagrody. Osoba, która będzie na pierwszym miejscu, zgarnia koszulkę swojej ulubionej drużyny, którą sama sobie wybierze. Do czwartego miejsca aplikacja daje również książki od Labotigi, takie jak tutaj. Jak dołączyć? Już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod F T V i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! Piłka nożna to piękny sport, który przynosi nam wiele emocji i nie mówimy tu tylko w kontekście drużyn grających w tej dyscyplinie, ale również piłkarzy, którzy także zostawili po sobie kawał historii. W Polsce na pewno takimi zawodnikami jest niegrający już Jerzy Dudek, ale również zawodnicy, którzy są u schyłku swojej kariery, jak Jakub Błaszczykowski, Artur Boruc i Łukasz Piszczek. I na tym ostatnim się dzisiaj skupimy. Już w poprzednim sezonie dowiedzieliśmy się, że obrońca Borussii po obecnym sezonie będzie chciał zakończyć klubową karierę. Początkowo były obawy, czy nie dojdzie do tego wcześniej, ponieważ jego kontrakt był ważny do końca czerwca zeszłego roku, ale po dłuższych rozmowach Polak przedłużył go o następny sezon. Najprawdopodobniej nie dojdzie do jego kolejnego przedłużenia, a sam Piszczek przyznał, że z końcem aktualnych rozgrywek pożegna się z Borussią Dortmund i całą profesjonalną piłką. Po zakończeniu sezonu nie zamierzam już grać w piłkę w Bundeslidze i na profesjonalnym poziomie, chyba że coś strzeli mi do głowy, ale raczej wykluczam taką opcję. Mam zamiar pograć w Goczałkowicach w trzeciej lidze. Taki sobie plan ułożyłem i tego się trzymam. Wiemy, że Piszczek od lat jest zajawiony trenerką, dlatego niewykluczone, że po piłkarskiej karierze zobaczymy go w przyszłości jako jednego ze szkoleniowców klubowych. Miejmy nadzieję, że uda nam się go zobaczyć za sterami jakiejś poważnej drużyny z Europy, a kto wie, może i reprezentacji Polski.
Plebiscyt Złotej Piłki, który po raz pierwszy w historii nie odbył się w zeszłym roku, najprawdopodobniej odbędzie się w tym. Serwis gol kropka com umieścił na swojej stronie z tego powodu ranking piłkarzy z największymi szansami na zdobycie Złotej Piłki. Nie będzie niespodzianką, jeśli powiem, że owa lista wywołała niemałe kontrowersje. Jak się okazuje, na podium znalazł się Robert Lewandowski, co raczej nikogo specjalnie nie powinno dziwić. Natomiast jak się okazuje, znajduje się on na trzecim miejscu, a przed nim są kolejno Leo Messi oraz Kylian Mbappé, który znajduje się na szczycie rankingu. Jest to nieco absurdalne, ponieważ Messi nie gra w ostatnich latach tak wyjątkowej piłki, a mimo to ponownie jest wymieniany jako jeden z głównych faworytów. Pierwsze miejsce Mbappé może być bardzo prawdopodobne pod warunkiem, że P S G wygra Ligę Mistrzów, a piłkarz na Mistrzostwach Europy zaprezentuje się z dobrej strony i dojdzie z reprezentacją Francji przynajmniej do półfinałów. Oczywiście warto również napomnieć, że organizatorem plebiscytu Złotej Piłki jest France Football, który od lat czeka, aby nagrodzić prestiżową statuetką swojego rodaka. Dlatego chcąc nie chcąc, Mbappé może być nieco faworyzowany między innymi z tego względu. Co do Roberta, mocno został pokrzywdzony przez nieszczęsny występ z Andorą, po którym musiał pauzować cztery tygodnie, nie mogąc przez to pomóc Bayernowi Monachium w walce o awans do półfinału Ligi Mistrzów. Jeśli chodzi o miejsca poza podium, to na czwartej pozycji znajduje się Kevin De Bruyne, natomiast na piątej, ku zaskoczeniu niektórych, Romelu Lukaku. Jeśli chodzi o Cristiano Ronaldo, zasiada on na dziesiątym miejscu, czyli zaraz po dziewiątym Erlingu Haalandzie i przed jedenastym Philem Fodenem. Piszcie w komentarzach, kto jest na chwilę obecną waszym faworytem do zdobycia Złotej Piłki. Pamiętacie letnie okienko transferowe w dwa tysiące siedemnastym roku? Właśnie w tym czasie doszło do pobicia rekordu transferowego, którego dokonało Paris Saint-Germain. Paryżanie wykupili z F C Barcelony Neymara za kwotę dwustu dwudziestu dwóch milionów euro, zmieniając tym rynek, na którym transfery za sto milionów wzwyż stały się po prostu normą. Jak się wtedy okazało, transfer Brazylijczyka do P S G przewidział niejaki Marcelo Breschler, który ostatnio za pośrednictwem T N T Sport Brasil poinformował nas o kolejnym możliwym transferze. Jak się okazuje, P S G, które przez długi czas było wymieniane jako przyszły pracodawca Leo Messiego, nadal ubiega się o podpis trzydziestotrzylatka. Według wspomnianego serwisu mistrz Francji wysłał Argentyńczykowi ofertę dwuletniego kontraktu z opcją przedłużenia o rok. W Paryżu piłkarz mógłby liczyć również na lepsze zarobki niż w F C Barcelonie, ale jak na razie nie znamy konkretnych kwot. Na chwilę obecną wydaje się to najbardziej atrakcyjna oferta, tym bardziej jeśli uświadomimy sobie, że Manchester City zrezygnował z walki o podpis Messiego. We wcześniejszych materiałach mówiłem, że przyszłość Leo jest niemal przesądzona i zostanie on na Camp Nou, ale mało kto by się spodziewał takiego obrotu spraw po tygodniach ciszy. Messi w Paris Saint-Germain miałby na pewno znacznie większe szanse na wygranie Ligi Mistrzów, bowiem Barca znajduje się w kryzysie finansowym i zanim ponownie wróci do czołówki, może minąć jeszcze kilka dobrych lat. Ostatni raz Blaugrana sięgnęła po triumf w Champions League w dwa tysiące piętnastym roku, wygrywając w finale z Juventusem. W mojej opinii jedyny klub, który mógłby zakontraktować Leo Messiego, to właśnie Paris Saint-Germain. A sporo się mówi w ostatnim czasie, że Kylian Mbappé zagra dla Realu Madryt w przyszłym sezonie i szukają oni po prostu jego następcy. A Leo Messi byłby tutaj świetnym rozwiązaniem. Piszcie w komentarzach, czy według Was Leo Messi trafi w obecnym sezonie do P S G, czy może podpisze z Barcą nowy kontrakt. W dzisiejszym materiale to było już na tyle. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Zostawcie także kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Cześć!